Siemanko, ludziska! Ludzie, ludziska, ziomeczki, czy ktoś tam, ktoś tam na tym świecie. Wszyscy to dobra, ale teraz moje tradycyjne przywitanko. Hejo, hejo, ja je Witson, to je Minecraft, ze mną je Prusin XD, czyli... Nie, twój nick jest za długi, więc będę mówił na ciebie Prusin, dobra?
Okej.
Dobra, Prusin i Jasiu, możecie go znać z pierwszego odcinka z Skyblocka, tak.
Ej. Uwierzycie mi.
Co?
Mam deksowy miecz.
No ja ci mogę wierzyć. A jak coś, to jest skrzynka jeszcze za świątynią.
Jasiu.
Taką twoją.
Jasiu, czy to ty?
Dobra, ja mam perłę, więc ja chyba lecę na środek. Lecieć na środek, fuck.
Nie, jego to ma.
Wait! Wait! Jestem! Jest dobrze, jestem. Weź mówcie mi, czy ktoś na mnie nie idzie, dobra?
Ja będę... Dobra, to ja się buduję śmieszne ode mnie.
Chodźcie na środek.
On ma serio ma diamentowy.
No i? No ja wierzę mu.
Ale on bez
Ja też miałem diamentowy. Kilka razy.
Ej, pamiętasz, co nagrywałeś odcinek? Zapomniałeś, że zahołdowałeś i wygrałeś jeszcze arenę. Tak.
Kurde! Kurde, ktoś mi maść dodałem. No, ktoś mi lawę na ryj, no to co? Lawą na ryj! Woohoo!
Weź na super.
To chwilę, to ja teraz właśnie powiem, bo to jest odcinek informacyjny, bardzo chyba dwuminutowy czy kilkuminutowy. Ale tak, jestem wy, bo mam na imię Wiktor. Haha, Witson. Dobra, teraz tak. Witson, Wiktor i tak dalej. Teraz mówię bardzo przykrą informację. Bardzo przykrą informację. Niestety, ale są dwie informacje. Zła i dobra.
Diaks miecz kontra diaks miecz.
No dobra, wiem, super, ale dajcie mi dokończyć. Dajcie dokończyć moją myśl. W tym odcinku powiem wam bardzo przykrą rzecz, ponieważ
Co mnie pchasz? To ja, to ja, to ja.
zamykam swój kanał, tak dokładnie, kończę z Minecraftem prawie. Ale dajcie mi dokończyć moją myśl.
Jasiu, Daj mi szybko.
No ja nie mogę.
Nie dałem, a mam, dobra.
Jakie precelki. Maski na króla Juliana.
Mam dwa.
Jaka nędzna podróba. Dobra, ale tak. Mówiąc, no kończę z kanałem tym. No wiem, początek, bez rozwinięcia, ale skończę. Tak jednym słowem mówiąc. Co nie? I po prostu będzie nowy kanał. To jest druga informacja, będzie nowy kanał, inna gra niż maniacze w nią teraz. Może Jasiu i Prusin wiedzieć. No mówcie.
Plant versus Zombie.
Tak, Plants vs. Zombies Garden Warfare. Ta gra jest epicka, polecam ją wam bardzo, zapraszam na moje konto na PlayStation. Witsonus będzie podane pewnie w opisie. Więc teraz ja robię króciutkie cięcie i widzimy się, jak oni, te małe dziady, te małe pączki skończą arenę, dobra? No to więc...
Mamy jak sobie
Dobra, jesteśmy po cięciu i tak. Właśnie, szorkie będziecie słyszeć takie coś, bo znowu jestem tam, nagrywam i tak dalej. U taty i tak dalej. Dobra, i tak. Po pierwsze, będzie nowy kanał, nowe mini, nowe ten. Łohoho, dobre itki. Wiecie, ile mam pereł? 6 pereł.
Chodź do mnie, daj mi perłę.
Nie, bo pewnie zezuję. Ja i lecę na środek. Lecieć na środek?
No, ja już spadłem.
Ale z mapy?
No.
No faktycznie.
No bo chciałem się do ciebie budować. Się nie wolał.
Jasiu, gdzie ty? Czy cię nie ma?
Gram, jeszcze gram, czekaj.
Chwila. Ale nie ma, tutaj nie pisze ja z 1 1 1. No nie ma chyba cię. Ty tepnę.
Bo ja jeszcze gram, jeszcze gram.
A, bo ty grasz jeszcze, jaki nie ma. Ja nie mogę! Po prostu, po prostu. Dobra, udaję króla Juliana podruba, nędzna podruba, Witson. No kurna i <laughs> się tepnęła. Dobra.
A to wszyscy na automaty czekamy, na automatach.
Kurde. A jaki automata?
No?
Jaki automat znowu? Do kogo się tu ty ja tu... O.
Marek, ja jestem na automatach.
Ja nie mogę grać.
Lewandowski, dobra, Lewandowskiego klepie. Dobra, sklepam Lewandowskiego. Uwaga, lewy! Pff. Lewandowski na odcinku i ktoś się znowu chciał do mnie tepać. Niestety nędza próba, ale niestety dla mnie jest dobrze. Kurde, nie mam nic takiego pożytecznego. Dobra, lecę.
Marek, wyszedłem już tych automatów.
Jakie automaty?
Ej, nie mogę wyjść.
Jeszcze Marek,
A kurde, co oni? Dobra. Mi zostało trzech panów. What the fuck? Kurde, dobra, sklepałem go. O, ale na trzy hity poszedł. Ale się zesrałem na początku, przepraszam, że tak mówię.
Ej, to dawajcie na
Ta, PvP jak nagrywam. Jaki nie mogę po prostu.
No dobra, to nagramy jeszcze.
Nie, nie nagramy PvP, no i co ty mi? I co ty myślisz sobie, osądzisz o mnie? Wodex, czy jak ty tam? Patrz co ja zrobię, patrz co ja zrobię. Jestem taki hard, że patrz, zaleję ci. Tu. Ale się wtopił w lawę, jaka lama. Jaka lama.
Gramy na Trocraft.
Kurde, jaki? Dobra, wygrałem? Witson wygrał arenę map, dobra. Więc jeszcze jedną arenę. O.
To czekajcie, bo ja wyszedłem.
Dobra, ja idę do Marka, wiem gdzie ty jesteś, Marek.
Chodźcie na automaty, z automatów zaczniemy.
Kurde, skoczyłem, Marek! Jesteś!
Jesteś na testach?
Tak. I biorę se teraz klasę Archera. Bardzo fajna klasa.
Na jakich jesteście?
Tortowych.
No, to ja nie jestem.
No ja się mam pecha dzisiaj. O kurde, ale słabe itki.
Pisujcie na
No takie nie słabe, bo mam chociaż łuki 22 strzały, ale to już moja osobista sprawa.
Ja mam fajne.
Już się buduję do dodatkowej skrzynki. Dobrze, jestem przy...
O!
O, jestem obok ciebie chyba. Masz żelazną klatę?
Tak, i żelazne spodnie.
No to cię widzę. Ja tutaj kogoś, może tutaj kogoś zwalę. No kurde, jakiego ja mam zeza. Nie, trafiłem! Jest! Pierwszy typo zginął. Zostało nas trzech.
To jak dacie tą arenkę, to dawajcie na Trollcraft.
Nie, bo muszę skończyć nagrywanie, a Jasiu nie jest tego pewien, czy ja nagrywam, tak? No nie.
A jakiś kolor jest niewidzialny.
Widzę właśnie. Właściwie ja do niego idę.
Musisz to cię tak budować?
Widzisz tam?
Ja się buduję do ciebie, uważaj.
Weź się szybko buduj. Ten typ ona zaraz... Patrz, widzę. On ma strzałę jak coś, on ma strzałę. Prawie by mnie zepchnął, rozumiesz? Prawie. Mały włosek.
Dobra, ale ja nie tak.
Dedłeś? Skaczemy do niego.
No dobra.
O nie, no kurde, no super skok. Witson and super jump! O nie, ja go widzę. Chwila, muszę mu strzałę zapodać.
No ja!
No. A weź, chodź nie do mnie, no właśnie. On nas zrzuca ciągle.
Ale on wodę rozlewa.
Co ty robisz?
Ja go zabiłem.
Zabiłeś go?
Nie! Zabił mnie. To szukanie.
Jest, wygrałem? Witson wygrał arenę. No to od razu skacz, Marek. O, skacz już.
Okej, już.
Dobra. I to będzie ostatnia arena. I już się z wami żegnamy.
Jeszcze nie jesteś na tej arenie.
Wiem, ja sobie kupię teraz... Nie, No Archera, Archer jest fajny. Dobra, przepraszam, że mam trochę chrypkę, ale no tak, nowy kanał, zaraz wam podam go w opisie, ale pierw muszę go zrobić. Tam będzie Plants vs. Zombies Garden Warfare. Tak, moja ulubiona już chyba grała bardziej od Minecraft, niestety, Minecraft. Brusin tak lubi inną grę, jak też nie ja. On lubi Kogamę.
No, ona jest fajna. Tego nie wiesz.
Dobra, mam dla ciebie żelazne porty.
<laughs>
O, mam What? Prawie cały żelazny set.
A czego ci brakuje?
Bardzo proszę pana. Masz jakieś perły?
A czego ci brakuje?
Butów i kasku. No kasku to się nigdy chyba nie zdobywa.
Mam żelazne buty.
O kurde, no ta niewidzialność i co? I się walić, tak? Wal się, Witson.
A i nie jesteśmy na tej arenie, więc wiesz.
Ty dostał, dostał, dostał! Jestem taki Illuminati, że...
A nie jesteś na mojej arenie.
Jestem.
No.
Nie no, pisało, że jestem.
A weź skacz. Wyjesz się, tak?
Nie. Strzelam. Dostał dwa.
A weź skacz.
Nie, no chyba... O, jesteś, jesteś.
O, widzę cię.
Jesteś.
Ja myślałem, że macie takiego laga jak ja. Ale to nie jestem ten.
Ta śnieżkami chce mnie zatłuc. Jak ja mógł, jeszcze 3 strzały.
O nie! O, jakiego miałem farta!
Wiesz, że ktoś chyba do ciebie idzie?
Tak?
No, no jest na dole, uważaj. Do mnie też się budują.
No to nagrywasz jeszcze?
No i właśnie, ten nie wie, że nagrywam. Ale
A ja nawet nie mam miecza, co?
ja ci dam żelazny.
Ale jak to się nawet?
Tam cię ktoś bije? Bo mnie ktoś chce. Jest ktoś niewidzialny u mnie. Kurde, ja biję niewidzialnego typa. Kurde, pali mnie! Dobra, woda, woda, woda. Kurde! Ty zabił? Zabiłem go, zabił się! Ale mnie nie.
Ja idę do jakiejś dziewczyny.
Podruba Deltiego!
Dobra, wiesz ile ja mam serduszek? O jajku, ja chyba sobie wypiję potkę. Ty klepiesz kogoś?
Do dziewczyny się budowałem.
A nie, to był podobny nick do twojego. Nie no, podobny, tylko trochę długi. Widzę cię! Dobra, na środek?
Nie mogę.
Dobra, ja się buduję na środek jak coś.
O, zabiłem ją. Mam już żelazne portki.
O, ja mam żelazną klatę i żelazny miecz dla ciebie, jak chcesz. Chcesz żelazny miecz?
Nie.
O, zostało nas... A ty jaki masz?
Miecz?
Mhm.
Ale ja sprawdzę, bo ja nie sprawdzę.
Uważaj. Dobra, nie, nic, nie patrzę się na ciebie.
I to jak coś, to można mieć żelazny ten czas.
Weź... No, ale tak za często to nie.
No.
Jesteś na środku?
Nie, idę na środek. Właśnie ktoś idzie. Buduję się do ciebie, ja go wezmę od tyłu, dobra? Nie wiem, czy skakać, to jest chyba zły pomysł, więc... Wezmę trochę więcej bloczków.
A, zdecydowanie bije.
Dobra, ludzie, on cię bije?
Mam kamienny miecz.
A gdzie, widzisz, patrz, widzisz mnie?
No.
Patrz jak go stroluję, chwila tylko. A mam pełne HP, mam coś jeszcze fajnego?
O!
Nie.
A, nie, spadłem.
Nie mogę, o kurna, ja się z niej ogarowałem.
Marek.
Kurde, nie mam pikaksa. Pa, ja nie wiem, że tu weszłam. Kurde, ale nie mam pikaksa. A rozkopuję tą łapką. <laughs> Chlamo.
Kurde, jakbym miał tylko pikaksa.
Chodź do parkura ja.
To wiesz, że UFO gra w tego? W Minecrafta?
No a kto by to nie wiedział?
Gdzie wy jesteście?
Ja jeszcze się z tym kolesiem biję. <laughs> Go nie dotknąłem. Mam wodę, nie mam wody.
To ja tylko tu wiem.
Ja się zakopywuję, dobra. Więc tak. Kurde, wszedł mi tu jaka lama ze mnie. Kurde, dedaj, panie, pano i super. Hyc.
Ej, to dawajcie teraz na Jasiemce.
Kurde, klepię go tego killera. Killer, killer. Zrzuciłem go, jest! I amazing! What a skill!
Ej, ty.
Dobra, więc ja się już z wami żegnam. Tu jestem, za tobą. A więc już z wami żegnam. Do zobaczenia. I narka!
Siema.
O nie, nie to. Teraz.